Witajcie, znajdujemy się w Rzezawie przed hotelem Kasztel, gdzie grupa Bocheńskie Samochody K B C organizuje piknik dla małej Oliwki, która walczy z nowotworem. Zobaczcie, jak to wszystko wyglądało.
Witam serdecznie, Mariusz Kościelny, projekt Black Widow, mój driftowóz E trzydzieści sześć z silnikiem M pięćdziesiąt cztery, z B M W czterdzieści sześć, silnik zakuty z deklarowaną mocą pięćset dwadzieścia siedem koni. Generalnie ten sezon, zawody Drift Open, czyli cztery, cztery rundy, Dębrz, Dębrzno, Kielce, Koszalin. No oprócz tego treningi na torach Kielce, na, tor, na, torach, na torze Jastrząb. Tu zawsze na lokalnych imprezach charytatywnych zawsze chętnie gościmy. Mamy turbo G T X trzydzieści pięć, silnik jest zakuty na tłokach Wiseco, na korbach J R Pistons. Mamy przepustnicę z V osiem, cztery cztery, customowy kolektor, no i cała bieranina wszystkich czujników, regulatorów, główna chłodnica wody z, z Nissana S czternaście. Spalanie też jest bardzo ekonomiczne, sto litrów na sto jazdy torowej, więc dobre, dobre auto, żeby jechać po bułeczki.
Andrzej Ajzik, Kefir i Kuba. Jesteśmy z okolic Proszowic Uścia Solnego. E, mamy trzy sztuki trojaczki E cztery sześć, dwa i pół, kupione trochę spontanicznie, miały być zwykłe serie, okazało się, że jednak coś z tego będzie. No i są takie daily driftowozy, także coś tam się zawsze dzieje, jakieś wypadziki są, troszkę na torach i dają radę, dają radę.
Po czekoladzie?
Tak? Pewnie.
To ja do puszeczki poproszę.
Dorzucimy się? Już.
To można z drobnymi wyskoczyć.
Dokładnie.
Każda złotówka się liczy, proszę pana.
To już nie mam. Tak jest. Tak jest.
W takiej sytuacji każda złotówka.
Cyk, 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 cyk i cyk.
I ogólnie tak, ogólnie miało być tak jak mówię, miało być to autka takie na chwilę, gdzieś coś się pobawić i po prostu sprzedać, ale gdzieś jakiś pomysł wpadł, to koło, tu jak klatka, tu kubełki, no i, i się to ciągnie i ciągnie i może się zakończyć. Przód to jest budżetowy felon, tylko spray, także tak, z tyłu jest laminat, także dokładka od Muska, pozdrawiamy. Tylne kółeczka troszkę szerokie, po jedenaście cali, z przodu z negatywem, także no sympatycznie to wygląda. <laughs> Zapraszam na Instagrama, git familia, można odwiedzać, <laughs> lajkować.
Witam, z tej strony Przemysław Nowak, pseudonim artystyczny pema. Zawodowo zajmuję się wszelaką, wszelkiego typu oprawą muzyczną imprez, również oprawą konferencjerską. Dawniej to była przygoda w klubach, natomiast już od około dekady właśnie wszelakie imprezy okolicznościowe od A do Z tak naprawdę. A dlaczego tutaj się dzisiaj znalazłem? Ponieważ zawsze kocham pomagać. Być może kiedyś ktoś pomógł mi w jakiejś innej wersji, jeśli chodzi o pomoc, a ja dzisiaj pomagam tak jak mogę, czyli po prostu swoje usługi, myślę, że dobrą robotę, którą robię na co dzień zawodowo, mogę dzisiaj tutaj przekazać tym wszystkim ludziom, którzy odwiedzili to miejsce, aby wesprzeć szczytny cel, a tak naprawdę chodzi o ten szczytny cel dzisiejszy, czyli o pomoc dla Oliwki.
Oliwki niestety zdiagnozowano nowotwór złośliwy tkanki łącznej, tkanki, tkanek miękkich i głowy, twarzy oraz szyi. Trzeba działać szybko i temu też służy nasze dzisiejsze wydarzenie, czyli po prostu wspieramy Oliwkę finansowo różnymi zbiórkami, różnymi datkami. Jest to zbiórka oficjalnie właśnie na rehabilitację Oliwki, także mam nadzieję, że są tutaj dobre dusze tutaj dzisiaj.
Nazywam się Mateusz Tabak, pseudonim D-Wave. Na co dzień jestem zawodowym D J-em, rezydentuję w klubie Energy dwa tysiące w Katowicach na głównej sali. Co więcej generalnie, dlaczego się tutaj znalazłem? Tutaj poprę słowa kolegi generalnie, no zawsze staramy się być tam, gdzie można nieść dobro przede wszystkim, też swoją osobą, swoimi usługami. Mam nadzieję, że nasza praca zostanie gdzieś tam może kiedyś u góry, że tak powiem, doceniona. Może nie wiadomo, kiedyś sami będziemy potrzebowali takiej pomocy. Kto wie, co nam życie przyniesie. W każdym razie w każdej możliwej chwili każdy może na nas liczyć i jeżeli jesteśmy tylko dyspozycyjni czasowo, mamy możliwość, że tak powiem, sprawdzenia siebie, przedstawienia siebie swoją osobą, a przy okazji możemy zrealizować taki właśnie event, jaki był dzisiaj.
Cel dzisiejszego pikniku to była to Oliwka, moi drodzy.
Oliwka.
Oliwka Dzień, która chodzi z dzieciakami do pierwszej klasy szkoły podstawowej numer dwa.
Tak, do nas.
Oliwka cierpi na nowotwór złośliwy tkanki mięsnej.
Raka. Tak.
Twarzy, szyi.
W tej chwili przebywa na leczeniu w Czechach. Bardzo ją pozdrawiamy, motywujemy.
Pozdrawiamy. No i wszyscy tu byliśmy po to, żeby jej pomóc, tak? Żeby zebrać kwotę na rehabilitację. Ludzie dopisali, miejmy nadzieję, że suma będzie dość okazała. Jeżeli nie, no to i tak się cieszymy z tego wszystkiego, że coś się nam udało tu zrobić, tak? I wykonać. Zachęcamy bardzo serdecznie, jest strona y, Pomagam Oliwce Dzień, staje się silniejszy, bo dzięki temu, że dzisiaj tu byliśmy, staliśmy się jacy? Silniejsi! No i zachęcamy do wpłacania pieniążków.
Prowadzimy licytację na profilu Pomagam, Pomagamy Oliwii.
Tak.
Pieniążki są przeznaczone na zrzutkę, a zrzutki oczywiście przekazujemy w całości na leczenie dla Oliwii.
Jako grupa Bocheńskie Samochody K B C bardzo serdecznie chcielibyśmy podziękować wszystkim, którzy pomogli nam w zorganizowaniu całego wydarzenia.
Stowarzyszeniu Nasze Dzieci, Fundacji Auxilium, D J-owi, D-Wave'owi i Pemie.
No i również chcielibyśmy podziękować e, grupie Illegal Team Bochnia w pomocy w organizacji ty, tego wszystkiego.
I wszystkim, wszystkim zgromadzonym po prostu, bo bez was by się to wszystko nie odbyło, tak?
Dziękujemy.
Tak. Tak. Tak, wielkie dzięki i do następnego.
Do następnego.